Mano, witam wszystkich serdecznie na kanale AgroDave dziewięćdziesiąt trzy. Mamy poniedziałek rano. E, zimno, buro i ponuro. Mnie już łapie chrypa znowu w gardle, ale nie dajemy się. Jedziemy sobie dzisiaj ściąć drzewa. Zetniemy sobie drzewa tam na dole. E, te, które wokół których kosiłem tym traktorkiem, bo one wchodzą w linię, a druga sprawa to już, e, już przeszkadzają tam, chciałbym to wyrównać, żeby tam nic nie było, żadnego cienia, dzięki temu przynajmniej może trochę obeschnie latem. A tak to kij. Miałem je ściąć na wiosnę, na wiosnę się nie udało, w lato odpuściłem, bo liście, także jedziemy teraz, trochę już tam pousychały. Jedziemy to to ściąć, oczywiście piłą tą nową hawksmoor, zobaczymy, co, zobaczymy jak to będzie ciąć. No i tutaj mam środek transportu, zaraz wam pokażę. Środkiem transportu sobie pojedziemy. Położę sobie statyw, bo trochę wam ponagrywam jak, jak to tnie, żebyście widzieli. No i co, palimy grzmota. O, już nie odpalana, ho, ho, albo i więcej. Stoi sobie tutaj, o, no, woda. Muszę trutki porozkładać, bo mi myszy tną styropian. No i dobra. Jedziemy sobie. A. Jedyneczka. I powolutku do tyłu. Zobaczymy, czy wyjedziemy. O, na styk. Oponki do odkosiareczki już sprzedane. Ogłosiłem na Marketplace. Długo nie stały. Tak wam mówiłem, za parę groszy, sto pięćdziesiąt złotych wziąłem za komplet. Ważne, żeby komuś jeszcze służyły i tyle. Także jedziemy sobie, mam cały komplet. Tam jest tylko chyba trzy czy cztery te drzewa do położenia, a resztę to już będziemy robić. Tam ciągnikiem będzie trzeba jechać furą, albo no chyba sześćdziesiątka i tur pójdzie, albo jinma z furą, a sześćdziesiątka z turem. Ale to dzisiaj chcę tylko ściąć, a jutro będziemy zbierać. Także jedziemy sobie tym moim mini, mikro Ursusem.
E, chciałbym wam też powiedzieć, że zarejestrowałem sobie już zrzutkę. Także na dniach tam e, stworzę po prostu, znaczy zarejestrowałem się na tym, na tym serwisie, zweryfikowałem swoje dane e, i będziemy tworzyć po prostu zrzutkę. Mm, utworzę na dalsze modyfikacje tego Ursusa. Kto będzie oczywiście chciał, ten wpłaci. Kto nie będzie chciał, niech nie wpłaca, przecież ja nikogo nie zmuszam do tego przede wszystkim. E, a być może uzbieramy taką kwotę, że pomoże mi na rozwój tej sześćdziesiątki, to na dobry rozwój. Także no zobaczymy, bo plany mam, powiem wam szczerze, duże przez tą zimę. Trochę się pozmieniały, być może zrobię półpłaską podłogę. Oczywiście bez pedałów podwieszanych, tylko pedały zrobię na innej zasadzie. Coś jak w Zetorach starych. Ale zrobimy chyba kabinę. Yy, zobaczymy, czy na poduszkach, czy nie. No zobaczymy, bo tak właśnie chodzi mi po głowie zrobić ją na poduszkach z tyłu, a z przodu na tulejach. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie sobie jedziemy jedną robotę zrobić, a potem będziemy planować drugą. O, tata postawił stracha na wróble, bo mi tu gołębie urzędowały na pszenicy. No coś tam schodzi, zobaczymy. Coś tam se schodzi. O, te kółeczka teraz mi się z przodu podobają i z tyłu. Zbliżamy się do celu. A pszenica jako tako wschodzi. Jeszcze nie całkowicie, ale jako tako jest. Zobaczymy dalej. Koła się chociaż umyły trochę w tej mokrej trawie. No i tylne i przednie się trochę oczyściły. I na wolniutkich obrotach się jedzie i się jedzie. O, widzimy już. Tata wykosił ostatnio tutaj, chodził i wykosił e, kosą e, te tataraki, żeby było widać, gdzie co tniemy. Tego dużo nie ma, także to jest takie piccolo. O, a tu jest ta linia. One były te drzewa tak rozrośnięte, że w tą linię wchodziły, ale one były przycięte jakieś chyba dwa lata temu, coś takiego. Wjeżdżała tu energetyka i cięła je, bo wchodziły w tę linię, o tutaj.
Zresztą teraz już się też jedno zbliża do tego. Ale my sobie je położymy w tą stronę także. Najpierw te małe, a potem te duże. O, tu sobie stanę, będzie bezpieczne miejsce. Redukujemy na dwójeczkę, dwójeczka, o. Te oponki to są luksusowe i przód, i tył. No i dobra. Jesteśmy. Idziemy obejrzeć. Akurat one lecą w tamtę stronę. To tylko trzeba je dobrze podciąć. O, tu było jedno, ale to już enty lat temu ścięte. Ech, I tak, te małe sobie najpierw zetniemy, tą odnogę to położymy tam. I to leci akurat w tamtę stronę, to trzeba będzie podciąć klina tam i pchnąć go na te tataraki. Dobra, działamy. Walczymy. Już pełny rów wody, tu już bym traktorkiem nie wjechał, nie wykosił, bo bobry gdzieś się tam zatkały. Najpierw tu zatykały, teraz tam. O, tu już te małe leżą. O, jest sekunda.
I te, te trzeciej nogi trzeba odnosić tutaj.
Ty, no to jedźże po ten.
Zimą przyjechać,
No mówię, to jedź, jedź po jinmę.
wietkę wziąć i, i do uznać i wnosić. Te tu trzeba trzymać, tu podciąć tę stronę, żeby nie poszło na druty.
Tak. Nie, na linię nie pójdzie, tu podetnę klina i...
Przyjadę,
To i jedź po jinmę, a ja se te potnę.
wietkę, wietkę wezmę.
No i od razu załadujemy, będzie spokój. Ustawię wam kamerkę. Poprzecinamy sobie tak, od jedzie jinmą. To będziemy ładować.
To no widzicie, no. Idzie to to jak w masło. Mocy jej nie brakuje. No nic szerszego nie mam, żeby wam tu pokazać, tylko te drzewa. No ale jak na razie nie mam jej nic do zarzucenia. Nie mam jej naprawdę nic do zarzucenia. I tyle. No nic, no czekamy na tatę i już. Niech przyjedzie i tyle. Załadowane, calutka biedeczka aż pod plandekę. Tata teraz jedzie, ja się pakuję i e, jadę tak samo za nim. Tylko jeszcze coś wam pokażę. Zobaczcie, jak to jest mokre. I po co mi inny sprzęt? Tego zarejestruję. Mam nadzieję, że do końca roku się uda, albo i szybciej. I sprzęcik na lata zostanie. Tą kabinę mu się zmontuje wszystko, ale to już w swoim czasie. Zobaczcie. Zobaczcie, jak wsiadła.
Nie, nie ciężki traktor, ale ma napęd i to jest jego plusem. A ja chcę wam coś jeszcze pokazać. Specjalnie zostawiłem, bo tak obiecałem, e, jak najszersze, tak? E, tutaj odciąłem tego pnia, jak widzicie, na równo, ale spróbujemy tego uciąć, choć powiem wam szczerze, że nie wiem, czy go utnę, bo tu jest ziemia, a nie chcę popsuć łańcucha. E, zaraz spróbujemy. Spróbujemy go uciąć dla moich widzów, żebyście zobaczyli. Proszę bardzo. Za trzysta złotych, żeby tylko chodziła długie lata, to jest zakup jak dla siebie idealny. No zobaczcie. Zobaczcie. Calutka prowadnica, to co żeście mnie prosili. Żeby zobaczyć, jak ona całą prowadnicą będzie ciąć, czy bardzo słabnie. No to widzicie na filmiku. Biorę sobie plastra do domu. Do czegoś się go tam wykorzysta. Także lecimy, zbieramy się i jedziemy. Wracamy. Gałęzie to już tam w późniejszym terminie przyjedziemy, pozbieramy. Eee, muszę sobie, muszę opróżnić tą przyczepkę, co mam, bo do, do traktorka, bo jak zauważyliście, nie, przy, nie przyciągnąłem jej, bo na niej leży zboże. Bo nie było już gdzie rzucić, jak były przyczepy zajęte, ale było bardzo mało tego. Te zgliszcza, co tu kosiłem. I wysypaliśmy tam na tą malutką przyczepkę traktorek i mama kurom to po prostu daje na bieżąco. I dlatego no obładowany jadę fest. Ale damy radę, o. Jedziemy sobie powolutku. To nie plastik fantastik, że się połomie.
No i jak, mam nadzieję, że fajna akcja i pokazałem wam, że mimo, że nowe chińskie, to nie jest znowu takie złe, tym bardziej za cenę, którą zapłaciłem, czyli dwieście siedemdziesiąt sześć złotych plus przesyłka. trzydzieści złotych to trzysta sześć złotych zapłaciłem. Myślę, że ta piła się zwróci i to w niedługim czasie, bo ten nak był droższy o wiele. No i dwa lata tak naprawdę no niby służył, ale teraz jest, był problem z wężykami. No i wężyki zrobiłem, pali od strzała. Działa wszystko, tylko że jeszcze tego partnera naprawiam. Wczoraj już sobie zrobiłem gaźnik, ale jest wężyk w zbiorniku urwany i czeka mnie rozbiórka całego tego partnera i włożenie wężyka nowego do zbiornika z filterkiem. Nie będzie to łatwe, ale myślę, że dam radę. Miało być cięcie jutro, dzisiaj tylko ścięcie, a wyszło, że dzisiaj żeśmy wszystko zebrali. Dobrze, że jest tata i że mi pomaga, bo tak to to wiecie. Sam to bym sobie mógł. Tym bardziej, że do pracy na drugą zmianę. Ale dzisiaj raczej chyba ciąć nie będziemy tego, wiecie. Tak, podobał wam się filmik z testów tej piły, z cięcia. No niestety ja nagrałem końcówkę z traktorka, która się nie zapisała. No i dlatego nagrywam z wnętrza e, tego to Bomaga. Dużo osób się pyta, co to jest za sprzęt. Jest to Bomag B C siedem siedem dwa R B dwa. Możecie sobie wpisać e, no, w Google czy na YouTube i będziecie widzieć ten sprzęt, jak on wygląda. E, co mam do powiedzenia? E, do powiedzenia mam to, że e, Jinma może będzie zarejestrowana, może uda się odzyskać fakturę e, zakupu lub umowę między poprzednim właścicielem, a tak naprawdę teraz mną, z Norwegii i zaświadczenie z Norwegii, że ona tam nie podlegała rejestracji. Jeżeli te dwa dokumenty uda mi się załatwić, Jinma może zostać zarejestrowana u nas, oczywiście po przeglądach, po wszystkim. Zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda. Co do planów do sześćdziesiątki, no to oglądaliście film, pewnie wiecie już co i jak. Ja po tym filmie sobie siedziałem, rozrysowywałem wnętrze, e, można powiedzieć, że rozplanowywałem już, jak co zrobię. No i po zasięgnięciu tematu, z, omówieniu tematu z Rafałem z kanału Trawi Garage, no to on mi podpowiedział, jakie tam zastosować poduszki z tyłu pneumatyczne, od czego u nich są i raczej takie same wpadną u mnie z tyłu. Z przodu będzie, no to samo zawieszenie chcę zrobić, co u chłopaków jest. E, tylko tyle, że no ja będę to robił no trochę inaczej. Zawieszenie zawieszeniem, ale ja nie będę robił płaskiej podłogi, to tylko zrobię podłogę taką jakby no wyższą niż teraz. E, ale żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby te pedały, no bo wiecie, jak kabina leciutko pracuje, to te pedały by mi pływały, tak? One by raz były niżej, raz wyżej, ze względu na to, że ta kabina by się podnosiła, obniżała, a pedały by stały w miejscu.
Na to też już znalazłem radę. Zrobię płytę, normalną mocowanie płytę pod kabiną, przymocowaną do kabiny, tak by pod, no bo to będzie podwójna podłoga, nie? Bo oryginalna zostanie, ja zrobię sobie drugą wyżej. Yy, I ta, pod tą, tak by pod tą, yy, do tej pierwszej podłogi, co jest teraz, będzie dospawane całe mocowanie yy, pedałów hamulca, sprzęgła i normalnie sprzęgło, hamulec zostanie tak jak są, ale będą przymocowane nie do podwozia, tylko do kabiny, będą razem pracowały z kabiną, nie będzie się tam nic chować, nic się nie będzie dziać, a tam po prostu sobie zrobię na dźwigniach, które nie będą tam, będą pracowały w pewnym zakresie, bo to wiecie, głównie tył amortyzuje tej kabiny, będą sobie tam pływały w pewnym zakresie, żeby też nie wpływało mi to na pracę yy, tych, tego pedału hamulca i sprzęgła. Yy, najprawdopodobniej też pompki hamulcowe zostaną przeniesione również pod kabinę. Czyli zrobię po prostu pompki razem z pedałami podwieszone do kabiny, nie przymocowane do, yy, wiecie, do podwozia, do skrzyni. No i wtedy ten wałek muszę tam coś zrobić, żeby po prostu go po... Z lewej stronie tylko zostanie, tak jak mówię, mocowanie, no i z prawej do ręcznego, niech sobie tam będzie, tego nie będę zmieniał. A ten. A tutaj yy, tylko tam jakieś tulejki zrobię, żeby segery pozakładać i żeby to nie chodziło, wiecie, w lewo, prawo. A tutaj będą sobie pedały na osobnych, na osobnych, yy, tak by, na osobnych sworzniach, na osobnym trzymaniu. Będą z kabiną razem umocowane. Jak kabina będzie pracować, pedały będą razem z nią pracować, nie będzie żadnego problemu. Co do tych biegów, jeszcze się zastanawiam, czy te biegi przerabiać, czy po prostu zrobić na linki. Raczej powiem wam szczerze, że tak, no głos rozsądku mi podpowiada, zrób na linki, zrób na linki. No i być może zrobię na te linki, zrobię sobie wszystko, dźwignię tutaj po prawej stronie też przy, przy ręce po prawej i lineczki, żeby to działało przód, tył, jedynka, wsteczny, dwójka, trójka, czwórka, piątka, żeby sobie tu zmieniać przy tym. No i tyle, no zobaczymy, co tam, co tam mi wyjdzie dalej w praniu, co tam mi wyjdzie w mojej głowinie. Ale no chcę trochę takiego, wiecie, no trochę tą, ja bym kabinę zawiesił, wiecie, no trochę wyżej też przede wszystkim planuję zawiesić, żeby tam jeszcze troszkę wyżej poszła, żeby tam miejsca zostało, żeby tę podłogę to wszystko zrobić równą, tak wam tłumaczyłem na tył, głównie na podnośnik. Wszystko w swoim czasie będzie zrobione.
Na wiosnę wyjedzie odmieniona sześćdziesiątka, oczywiście względem wnętrza, nie zewnątrz. No i tutaj tylko tak mówię, no kabina to się tylko zmieni względem właśnie tych, yy, tych poduszek, tego zawieszenia kabiny. No i tutaj pedały, nie pedały, no wszystko będzie jeszcze bardziej uszczelnione niż jest. No i regulacja kierownicy, nad tym siedzę, ględzę, myślę. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie i jak to będzie zrobione. Także nie przedłużam, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!